I przerwa za nami, 700 483 043, gwiazdka 720 81 71 oraz 0048 22 523 20 32. To są oczywiście numery telefonów, pod które Państwo możecie dzwonić. EZO. Pytanie do moich kart i takiego SMS-a proszę przesyłać pod numer 73 212. Pani Iwono, jeżeli chodzi o pana Marka i o jego pracę, to rzeczywiście karty pokazują ciemność widzę ciemność, tak? Czyli z jednej strony. Ja mam też takie wrażenie, że pan Marek jest osobą, która zatraciła kierunek swojej realizacji zawodowej. W tej chwili tak naprawdę stracił grunt pod nogami i w tym wszystkim nie ma siły bicia, co powoduje, że nie jest szanowany jako pracownik przez pracodawcę. Na chwilę może zaraz mieć pracę, ale to jest absolutnie na chwilę taka, którą ja nazywam, ktoś bierze cię, bo mu się coś upsnęło i tak naprawdę wykorzystuje cię tylko do takiego, że tak powiem, zaklejenia swojej dziury, po czym już widać, że pod koniec znaku bliźniąt jest koniec, tak, tej pracy. Po połowie roku jest pewien rodzaj przełomu i jest praca w ruchu, natomiast ona jest niestabilna, ona jest cykliczna, czyli to może być praca na zlecenie, praca znowu uzupełniająca, przy czym bez żadnej umowy, bez żadnych świadczeń, bez żadnych gwarancji. I właściwie cały ten czas do końca roku jest pokazany jako ciągłe przebijanie się przez, no można by było powiedzieć też taką nikczemność traktowania przez pracodawców, czyli że właściwie oprócz tego, że pan Marek jakby nie trafia w dobre miejsca dla siebie, to jeszcze w ogóle trafia na pracodawców, którzy tak naprawdę nie szukają pracownika na stałe, tylko robią duże rotacje. Może jest to jakiś nowy rodzaj, tak, kreatywnego zatrudnienia. Ucieka się wtedy, tu zresztą jest na czarno pokazane też zatrudnianie, czyli takie niestety rolowanie pracownika trochę. Ale czy w ogóle będzie miał stałą pracę? Karty mówią, że dopiero gdzieś w okolicach <clears throat> marca, kwietnia przyszłego roku ma szansę zostać zatrudniony, dostać też właściwie po dosyć krótkim czasie takie stanowisko, które jest już dość, dość silnie umocowane, czyli wiadomym jest, że to nie jest coś na chwilę, że już jest powierzona pewien rodzaj odpowiedzialności, dzięki czemu angażując się w tę pracę mamy poniekąd jakby z racji skali powierzonych obowiązków, mamy pewność, że ktoś za 3 dni nam nie podziękuje. I tu ja sobie tak w przerwie, dumając nad tym rozkładem, tak, który dla pana Marka zrobiłam na pracę, Jak gdyby skonstruowałam pewien skrypt, który właśnie moim zdaniem pomoże uruchomić takie energie, jakie panu Markowi są potrzebne. Runa Uruz to jest po pierwsze, ponieważ stanął w karcie Księżyca przy Głupcu, więc tak naprawdę to, co robił kiedyś, już robić nie może. Nowych umiejętności jakby nie bardzo wie, kim mógłby być. Energia runy Uruz pozwoli mu, że tak powiem, stworzyć siebie w pewnej koncepcji, bo żeby w ogóle coś uzyskać, my musimy mieć pewną koncepcję na siebie. I to jest jakby tworzenie nowych warunków, tworzenie nowych możliwości, dzięki czemu my również odkrywamy w sobie, tak, to, co ja bym nazwała nowymi talentami, które być może leżały do tej pory odłogiem, przez co nie mogliśmy zagospodarować ich i osiągnąć sukcesu. Ponieważ ten głupiec i to takie dziwne traktowanie przez pracodawców stanęły również tak bardzo, bardzo mocno w układzie, to następną runą w tym skrypcie byłaby runa Turizas. Po co? Przede wszystkim też i po to, żeby pan Marek był w stanie, o tak bym powiedziała, przebić się ze swoją koncepcją na zatrudnienie zawodowe. Czyli jeżeli on idzie do firmy i chce w niej długo pracować, to żeby potrafił tym czymś, co posiada w sobie, tak, uzyskać taki rodzaj zatrudnienia, jaki by on chciał, a nie spełnić rolę przypisaną mu przez pracodawcę chwilowej łaty na jakiś problem w danej firmie czy w danym miejscu pracy. Oczywiście runa Jera jest to runa, którą generalnie zawsze przy sprawach zawodowych dobrze jest uwzględniać. Runa Fehu też chodzi o to, żeby praca przynosiła nam możliwości finansowe adekwatne do wkładu naszej pracy, bo widać, że pan Marek, kiedy już ma coś powierzone, to on rzeczywiście potrafi wiele z siebie dać, tylko no teraz no, generalnie nie ma gruntu pod nogami. I na zamknięciu dałam runę Manas. Przede wszystkim też i po to, żeby ta praca, którą uzyska dzięki temu skryptowi, była pracą, która z jednej strony gwarantuje mu stałe zatrudnienie, z drugiej strony daje mu właśnie umowę, która go do czegoś upoważnia, przed czymś go ochrania, żeby nabrał charakteru pełnowartościowego pracownika, który nie musi się pod koniec każdego miesiąca obawiać, czy przypadkiem ktoś mu nie podziękuje. Proszę ten skrypt sobie zapisać właśnie, może być na żółtym jakby tle, może być na brązowym tle, żeby uziemić to jeszcze w ogóle, bo praca jest to realizacja w żywiole ziemi. Można to zrobić czerwonym markerem, można to zrobić brązowym markerem. I ten skrypt Uruz, Durizas, Jera, Fehu, Manas jest to skrypt na zdobycie pracy, stałej pracy dla pana Marka. Witam kolejną osobę. Halo?
Dobry wieczór.
Dobry wieczór. Z kim mam przyjemność?
Helena.
Pani Helenko, jaką ma pani datę urodzenia?
15 styczeń 57.
Przepraszam, nie usłyszałam. 15 styczeń?
15 styczeń 57.
Dobrze. I jakie ma pani pytanie do mnie?
I Krzysztof
Tak.
11 lipiec 56.
Tak.
I chciałabym się dowiedzieć, czy będziemy jeszcze z sobą razem. Czy jest taka możliwość?
39, 3.
I czy on ma teraz kobietę? I jakiego zdrowie?
Mhm. Już.
I czy ja, jak w razie czego, czy poznam jak kogoś.
Dobrze.
No.
Zobaczymy w ogóle, co tutaj wynika z tej relacji pani z panem Krzysztofem, bo pani Helenko, ma niestety, ale takie wpływy numerologiczne, które mówią, że za chleb odpłacają ci kamieniem, tak? Ma pani coś, co można byłoby nazwać rodzajem nadopiekuńczości emocjonalnej, która nie jest pani zwrócona w oddaniu partnerskim, w szacunku partnerskim. Pan Krzysztof jest w ogóle jakby z racji swoich cyferek mężczyzną ze skłonnościami do nielojalności, tak? Czyli do takiego, tak bym powiedziała, trochę szukania wiatru w polu, ale już patrzymy, pan Krzysztof. W ogóle to jest pokazany pan, który przemieszcza się lub wyjechał, tak? Czyli jest tutaj pokazana jego nieobecność w miejscu pani funkcjonowania. To jest rzecz pierwsza. Rzecz druga, to pani zależy na odbudowaniu tego związku, panu Krzysztofowi nie. Natomiast on jeszcze do pani będzie w jakiejś formie, że tak powiem, się zwracał, ale to jest tak, z jednej strony będą chwile ciepłe, później będzie miał sobie jakieś swoje koncepcje, czyli tutaj, czy państwo będziecie razem, tu nie ma związku, tu są momenty, gdzie pani liczy na to, że już się będzie coś układało, a pan jak książę przypływów, przypływa i odpływa. Jest i jest ciepły, po czym nagle jest obojętny, jest skoncentrowany na swoich koncepcjach życiowych. Tutaj pani Helenko nie ma jakby możliwości zbudowania czegoś stałego. I karty również pokazują, że za każdym razem, kiedy pan Krzysztof się pojawiać będzie w takiej czy w innej formie w pani życiu, pani będzie musiała sprzątać ten emocjonalny, ale też i fizyczny bałagan, który po nim będzie zostawał. Natomiast jest również pokazane, że mniej więcej może się pani, ja to tak nazwę nieładnie, ale to tak trochę wygląda, bo może pani zrobić dwie opcje. Albo się pani dosyć szybko z tego uwolni i pod koniec przyszłego roku już pani będzie kimś, kto otwiera się na nową relację, albo będzie się pani woziła z tym panem Krzysztofem jeszcze co najmniej 2 lata i dopiero w trzecim roku od dnia dzisiejszego Taka właśnie, ja bym powiedziała, trochę skazana na samotne maszerowanie przez życie. Pozna pani mężczyznę i to pozna pani go w sytuacji, gdzie będzie pani zmieniała coś w swoim życiu. Znaczy, to może być też i zmiana fizyczna, typu zmiana mebli, zmiana lokalizacji. Przy tego typu sytuacji pani pozna mężczyznę, który stanie się na samym początku kimś, kto pomaga pani tą zmianę, w trakcie której pani jest dokonywać i kimś, kto pomaga pani zorganizować się w nowej sytuacji. I później karty pokazują, że ten mężczyzna zaczyna być jak gdyby czuć się odpowiedzialny za panią, zaczyna czuć potrzebę, że tak powiem, życia z panią i z tym mężczyzną zwiąże się pani i stworzy pani małżeństwo, bo karty mówią, że będzie pani jeszcze zawierała związek małżeński, ale nie będzie to pan Krzysztof. Pan Krzysztof jest kimś, kto w ogóle jest pokazany na dzień dzisiejszy w nieprzyjaznych relacjach do pani, natomiast za jakiś czas pojawi się tak trochę, ja bym powiedziała, jak kot, tak? Który poszedł gdzieś był, po czym teraz przyszedł się poprzymilać, bo mu się by przydało pobycie, pogrzanie się w pani jakby bliskości, a później znowu mi, no niestety, ale zabiera się i gdzieś się wynosi. Zadała mi pani również pytanie, czy w tej chwili jest jakaś kobieta w jego życiu. Nie ma kogoś, kogo mogłybyśmy nazwać stałą partnerką, natomiast na pewno jest pokazane, że jakieś tam znajomości zawiera, ale to raczej są pokazane znajomości niż jakieś poważne układy czy coś w tym rodzaju. I teraz co z jego zdrowiem? Ja powiem pani tak, przy zdrowiu pana Krzysztofa pokazuje się, że tak powiem, pokazują się trzy rzeczy. Po pierwsze są to wszelkiego rodzaju historie związane z nerwicami, bo jest to w ogóle pokazany człowiek, który ulega takim pobudzeniom, irytacjom, nerwicom i gwałtowności, tak? I to jest jakby i fizycznej, ale też i tej neurologicznej. Druga rzecz, która jest pokazana, bardzo mocno jest zaznaczony problem z kręgosłupem. Tutaj jest albo jakieś zwyrodnienie, które już daje wyszczerbienie któregoś z kręgów i uciski, albo w ogóle jest to jakiś rodzaj kręgozmyku. Oczywiście za tym idą pewne problemy z aparatem ruchu, czyli też i kończyny dolne. Bardzo dziękuję.
I w tym wszystkim jeszcze karty pokazują, że będą się pojawiały historie związane z układem krążenia. To są takie skoki ciśnienia, które latem tego roku dadzą o sobie bardzo wyraźnie znać. Natomiast w przyszłości to, co będzie problemem pana <clears throat> Krzysztofa takim mocno dotkliwym, to karty pokazują z jednej strony problem z jakością krwi, czyli ta krew jest pokazana jako zbyt gęsta, niedotleniona, taka no nazwijmy niebezpieczna ta krew, a z drugiej strony jest również pokazane, że grożą panu Krzysztofowi wszelkiego rodzaju historie związane z zatorowością, z zakrzepicowością i to jest właśnie też jakby takie dla niego taka uwaga na tą gęstość krwi, żeby tutaj coś nie podziało się. Ja pani Helenko, dam taki ładny skrypt na to, żeby pani się otworzyła na kogoś, kto będzie potrafił stworzyć z panią związek adekwatny do tego, co pani ma do zaoferowania w tym związku. Po to, żeby pani ofiarowując właśnie tyle ciepła, które pani potrafi dać i tyle opieki, którą pani potrafi tutaj, że tak powiem, z siebie, tak, wykrzesać dla drugiego człowieka, żeby pani również w zamian dostała i opiekę, i szacunek, i czułość, i troskliwość, ale również, żeby przede wszystkim dostała pani taki spokój i harmonię, że ktoś jest i wiadomo, że on jest dziś, będzie jutro, będzie pojutrze, żebyście państwo ten związek byli w stanie ułożyć w takiej formie, która daje poczucie bezpieczeństwa obydwu stronom. Runa Kenas, runa Gebo i runa Ingwaz. Co prawda w tej chwili, no niestety już jest taki nie bardzo przyjazny czas do tego, żeby robić skrypty przywołujące cokolwiek do nas. Natomiast przy nowiu proszę ten skrypt sobie, dziś go może pani sobie zapisać na takim karteluszku, żeby później wiedzieć, jakich run użyć, tak, do tego skryptu, ale w momencie, kiedy nastąpi nów, to w nowiu dobrze jest zrobić, wypracować taki skrypt, jakby pisząc każdą z tych run, wizualizując sobie również, po co ona, jaki rodzaj energii ona ma, że tak powiem, przyprowadzić do naszego życia. Runa Kenas, runa Gebo, runa Ingwaz. I to od nowiu postawić sobie albo w takim miejscu, w którym pani spędza dużo czasu, czyli w takim, no nazwijmy to pokoju dziennym, ale na miłość, na związki, na partnerstwo, na przywołanie mężczyzny czy kobiety, no bo to przecież nie tylko panie poszukują partnerów życiowych.
I to bez względu na to, jaka forma jest nam potrzebna. Czy nam jest potrzebny ktoś z doskoku, czy ktoś na partnerstwo, czy kochanek, czy kochanka. To skrypty, czy też runy umieszczamy w sypialni, bo sypialnia jest tym takim, ja bym powiedziała, tą przestrzenią w naszym domu, która przede wszystkim odpowiada za nasze życie uczuciowe, za nasze życie partnerskie i emocjonalne. Dobrze, <clears throat> czyli teraz tak, pani Iwonko. Pani Iwonka, urodzona 19.03.80 rok. Czy pani powinna przyjąć propozycję z drugiej firmy, jako że jest pani w podwojonej dziewiątce, bo jest pani w dziewiątym roku osobistym i w dziewiątym roku własnym już od urodzin? No popatrzmy. Zostać czy przyjąć tą nową propozycję. Trochę <laughs> tak jakby im dłużej się pani zastanawia, tym bardziej się pani bała tej decyzji. Znaczy, ja bym pani tak, trochę jest pokazane, że zostając w tym miejscu, w którym pani jest, no nie zostaje pani w czymś, co jest komfortowe, nie zostaje pani w takich możliwościach, jakie by panią satysfakcjonowały, a wręcz karty pokazują, że od połowy tego roku mogą się tak bardzo zacząć komplikować układy w obecnym pani miejscu pracy, że po prostu i zwyczajnie w pewnym momencie pani po prostu będzie miała dość. Tu są również i pokazane w okolicach właśnie pomiędzy początkiem lata a jesienią ruchy w kierunku zmiany umów, aneksowania umów, które przestają być już w ogóle korzystne dla pracowników. Natomiast karty również pokazują, że jeśli by pani miała przyjmować tę nową pracę, to się musi pani bardzo szybko na nią decydować, bo jeżeli pani przeciągnie swoją odpowiedź powyżej 2 tygodni, to karty pokazują, że nawet chcąc przejść, będzie ona już nieaktualna. Jeżeli by pani przeszła w to nowe miejsce, to i tak to nie jest jeszcze dla pani miejsce, że tak powiem, docelowe. To jest to miejsce na jakiś czas i później ma pani następną zmianę. Zresztą tak trochę ma pani tych zmian jeszcze zawodowych, ale z drugiej strony karty też pokazują, że pozostanie w tym miejscu, w którym pani jest w tej chwili, może pani przysporzyć nie tylko dyskomfortu, ale również może pani w przyszłości przysposobić, tak, jakichś problemów urzędowych, być może nawet konieczności występowania do sądu pracy przeciwko swojemu pracodawcy. Kolejna przerwa przed nami. Strasznie szybko nam ten czas ucieka.